Witam. Znacie taki przedmiot? Taki ładny, czerwony itemek. Można by było powiedzieć, że bardzo ciekawy. No właśnie. Jest to item, który, no, trzeba przyznać, że <clears throat> ma za sobą nieco ciekawych informacji. Jest to e, prawdopodobnie jeden z w ogóle moich ulubionych pod kątem specyfikacji itemów na całym rynku Steam. Opowiem oczywiście o nim za chwilę. Na początku jednak. Musi być, bo jakby inaczej. Małpa. Strona do już wpłacania agentów. Już wpłaciłem niemal wszystkich. Pozostali ci, bo tych się jeszcze opłaca na Steama wyciągać. Ale tak to wy, wyjąłem, kurde blade, co było. Znaczy wrzuciłem z powrotem na stronę. Profit siadł, miło, miło, było, et cetera. Eee, no i co dalej? Eee, no i jeszcze skiny można wymienić też. A, wczoraj w ogóle coś takiego wyciągnąłem, z czego się cieszę. I wyciągnąłem coś takiego, ale mi nie, nie dadzą. Czy dadzą? Dadzą. O, takiego wyciągnąłem. Więc się cieszę z tych skinów. Proszę też szukać. A, i w ogóle tego wam nie pokazywałem. Mocny zawodnik. Mocny. To też się dosyć ucieszyłem. Także co? <clears throat> Lecimy do filmu. A więc, dla osób, które są, nie wiem, nowe, nowe, to ktoś może już pół roku oglądać i nie wiedzieć, o co chodzi. Więc e, dla osób, które totalnie nie wiedzą, o co chodzi, e, tu jest dosyć dużo informacji. Ja, ja zrobię wprowadzenie. Mac dziesięć jabłko kandyzowane był it- jest itemem, który jest fillerem. E, mam nadzieję, że każdy wie, co to filler. Jeżeli nie, w gigantycznym skrócie, takim potężnym, masakrycznym. Jest to item, nad którym jest tylko jeden item w hierarchii e, jakości z danej kolekcji. Co oznacza, że jeżeli wrzucisz do kontraktu ten item i jakikolwiek inny, to tam się nie splitują szanse na to, że wypadnie coś. Czyli na przykład gdybyś wrzucił Maka dziesięć i miałbyś dwa inne skiny do wydropienia, to masz już trzy skiny. Nie wiem, jak mam to powiedzieć. Każdy skin ma coś nad sobą. O. Dajmy na to. Tu macie kontrakt. O. A tu macie wynik kontraktu. Jak wrzucisz na przykład normalnego skina, no to tu masz skina, którego chcesz dostać, a tu byś miał normalnego skina. O. I ten będzie miał na przykład trzy opcje, że mogą wypaść. Tak? I ten też ma trzy opcje, które mogą wypaść.
Jeżeli wrzucisz Maka dziesięć Candy Apple, to on ma tylko jedną. Więc jeżeli wrzuciłbyś dwa losowe, to miałbyś sześć skinów, które możesz dostać, a jeżeli Candy Apple'a, to cztery skiny, które możesz dostać. Wobec tego masz więcej szans. No. Dlatego Candy Apple jest taki <clears throat> ciekawy. Sam w sobie. E, ze wszystkich fillerów, których się używa, e, ten ma jeszcze dodatkowo dwie ciekawe rzeczy. Ponieważ to jest playskin. Jakby nie było, to jest playskin. Ładny, smooth, czerwony skin, na którego nakleja się sporo naklejek. To też jakby pomaga, ponieważ to sprawia, że ma on dosyć duże liquidity. Kolejna rzecz to jest właśnie liquidity. Teraz nie jest już takie duże, jakie było, trzeba przyznać, ale nigdy nie było małe. Liquidity e, Maka Candy Apple nigdy nie było niskim liquidity. Wobec tego trochę z nimi jest tak, że tyle ile masz, tyle ich sprzedasz i nieważne ile masz pieniędzy, to ich kupisz. Tak to powiem. E, no i teraz e, to jest kolejna rzecz. Następna, która jest bardzo ciekawa i to jest moja ulubiona rzecz po prostu w tym skinie. To jest supply. I supply tego skina to jest to, dlaczego ja się tym skinem tak bardzo zainteresowałem. Ponieważ e, jakbyście mogli pomyśleć, ile takich skinów może być. No to pewnie będziecie strzelali gdzieś w okolice milionów, no nie? E, mówiąc tylko i wyłącznie o jednym stanie. <clears throat> Field tested. No bo myślicie o milionach. No bo skoro item kosztuje na przykład trzydzieści groszy, a jest tak bardzo potrzebny, w sensie jest i do grania, i do kontraktów, no nie, yy, i do naklejania na niego naklejek. To są dosyć duże, to jest duże usability dla tego skina. No to przecież gdyby go było mało, tego skina, to by tyle nie kosztował przy takiej specyfikacji. No i właśnie o to chodzi, że nie do końca. Że tych skinów jest chyba, nie pamiętam, czy to było trzysta czy czterysta tysięcy. To jest coś takiego. No i teraz, jeżeli ich jest trzysta czy czterysta tysięcy, no to chociaż chyba, chyba było trzysta, bliżej było trzysta, chociaż już nie pamiętam dokładnie. Jeżeli ich jest trzysta tysięcy, no to wtedy nagle się robi takie zapytanie. No dobra, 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 dobra. Tych skinów jest trzysta tysięcy, a ile w zasadzie by ich zeszło? Jakby je wystawić? No i tu się nagle okazuje, że ich tak schodziło wcześniej, gdyby się wszędzie sprzedawał, gdzie się tylko i wyłącznie dało, No to byłbyś w stanie upłynnić pewnie kilkadziesiąt tysięcy, e, może bardziej kilkanaście tysięcy miesięcznie. Że takiej ilości by się dało. No dobra, no a po ile one schodziły? No bardzo różnie. Bo nie do końca wszyscy to byli sprzedawcy. Jakby, nie? W sensie dużo osób po prostu sobie kupowało, tak jak to powiedziałem. No. Eee, no i potem się pojawia pytanie, no dobra, okej, a czy popyt na nie kiedykolwiek się skończy? Czy istnieje jakby coś takiego, że wbijemy na przykład taką cenę w stylu zrobią iks dwa, czy popyt się będzie zmieniał? No i wydaje mi się, że nie, wobec tego właśnie co powiedziałem na samym początku. No więc jedyne co pozostało e, w tym całym kurwa misternym planie, znając te wszystkie statystyki, no to skołować około dziewięćdziesiąt do stu dwudziestu tysięcy i wykupić wszystkie, nie? To, to jest jakby to. Tak mi się przynajmniej wydaje, że jakby skoro mamy te wszystkie kurwa dane, że one są potrzebne, że jest ktoś, kto je kupi i tak dalej, i tak dalej, to jedyne co pozostało, no to skołować tyle pieniędzy i je nakupić. No ale się okazuje, że skołowanie dziewięćdziesięciu czy stu dwudziestu tysięcy na zakup Maków dziesięć kurwa w grze komputerowej to może być całkiem ciężka sprawa. Eee, no więc co wymyślił John, żeby obejść takie ograniczenie, którym jest wydawanie te, takiej ilości pieniędzy na to? No i John wymyślił kurwa inteligentny sposób, który o dziwo kurwa dawał radę, tylko że potrzebował buffa do tego. Eee, no i John wymyślił taki sposób, że jeżeli Candy Apple kupują losowe osoby w losowych ilościach, bo tak było, tak było, i kupują je po losowych cenach, nie patrząc na to, ile one są na Steamie, a ile są na Buffie, co nie jest dziwne, bo są w chuj tanie, więc jakby naprawdę nie dziwi mnie to, że ktoś ma wyjebane w cenę w przypadku takich itemów. E, to okazywało się, że wystarczyło zrobić takiego to kurwa trika szpeca kurwa nicponia, jak zrobienie buy orderu za na przykład dwadzieścia dziewięć groszy wtedy, czy trzydzieści trzy wtedy, wystawienie za trzydzieści groszy ich na buffa, trzydzieści, trzydzieści pięć i tak dalej.
Poczekanie, aż się kupią na buffie, przerzucenie balansu na Steama i dodanie do buy orderów kolejnych pieniędzy. Co sprawiało, że zakup yy, Maca Candy Apple finansowany był sprzedażą Maca Candy Apple. Wobec tego została stworzona maszynka, która farmiła Maki Candy Apple. W ten oto sposób. Niestety z upadkiem buffa okazało się, iż buff jest zbyt potrzebny do tego, żeby to działało. No i próbowałem to przerzucić na Floata, na Halo, na inne skiny, znaczy na inne strony. Tylko że na Floacie to już nie była sprzedaż na poziomie, nie wiem, kilku tysięcy egzemplarzy miesięcznie, tylko bardziej na poziomie kilkudziesięciu egzemplarzy miesięcznie. No i plan się wyjebał. W momencie, jak się buff wyjebał, to zrobiłem film o tym, że to się wyjebało. I że jest źle, tragedia, kurwa i tak dalej, śmiesznie wyszło. Ale <clears throat> nie bez powodu powstaje ten film. Ponieważ jabłka kandyzowane przeze mnie były kupowane od czterdziestu dwóch do dwudziestu dziewięciu groszy. Były one kupowane od... Nawet nie pamiętam, chyba w ogóle od początku roku. Coś takiego. Cały czas zresztą ja je kupowałem. No i teraz tak. Ja chciałem zwrócić tylko na to uwagę, iż w tym nie ma żadnego założenia długoterminowego. To nie jest tak, że jakby ten Candy Apple ma urosnąć w cenie. W dupie mam, czy on urośnie w cenie, czy nie. W tym całym założeniu, które tu było, nigdzie się nie pojawiło, że jego cena miałaby urosnąć. Jest tylko założenie, że gdyby urosła, to ktoś by je kupił. Ale nie ma, że ma urosnąć. Celem nie jest podbicie ceny. Celem jest posiadanie jak największej ilości maków Candy Apple. Czy to wpłynie na cenę? Tak na chłopski rozum pewnie tak. Ale znając już rynek Steam, to wiem, że nawet gdyby zostało tysiąc Candy Apple'ów, to możliwe, że ich cena byłaby dokładnie taka sama. Yy, więc jakby tutaj się na to nie nastawiałem, że to działanie będzie jakkolwiek zmieniało cenę. I nie zmieniało w żaden sposób. Jedyne, co zrobiło, to to, że był dodatkowy buy order postawiony na rynku, na który dużo itemów wchodziło. Ale one odbiły.
I to odbicie, które tutaj widzicie, jest miłe. To jest takie miłe odbicie. Całkiem przyjemne, trzeba przyznać. Które od tych najniższych zakupów, no tak naprawdę sprawia, iż można powiedzieć nawet o jakimś fajnym proficie, że się udało na nich zrobić. To jest w ogóle absurdalne, kurwa, że jakby na takim itemie udało się w tak głupi sposób zrobić profit. To jest naprawdę absurdalne. I to jest pierwsze, co chciałbym wam pokazać, czyli taką lekcję typu na rynku Steam wystarczy kupować coś, co ma całkiem spoko yy, popyt na siebie i jest tanie. Jest relatywnie tanie. I tyle. No bo to było tanie. W sensie to jest tanie. To, to jest niska cena. To jest najniższa cena, jaka była od kilku lat na tym itemie. To jest w ogóle jakby jedna z najniższych cen, jaka kiedykolwiek występowała na tym itemie. dwadzieścia dziewięć groszy, przypominam. W ogóle się to nie ma do stanu sprzed roku. To w ogóle jakby to nie. To jest w ogóle kosmicznie niska cena. Więc to jest pierwsza rzecz, że jeżeli jakiś item na rynku Steam jest całkowicie tani, a miał historię bycia droższym, to może go wystarczy kupić, przetrzymać i jakby that's it. Podobnie zresztą ze skrzyniami Snakebite było. Wiele kombinacji nie potrzeba było robić, aby tam wyjść na swoje. To jest pierwsza rzecz. A teraz druga. To to, że na rynkach pokroju C S Float i tak dalej, ta cena wyskoczyła do czterdziestu groszy lub czterdziestu czterech groszy. I to jest już zupełnie inna informacja. Ponieważ kto, jeżeli ktoś będzie, znaczy, no to już tak na marginesie. Oczywiście. Yy, jeżeli ktoś by je stamtąd kupował, w co wątpię. Gdyby kupował, to bym o tym nie mówił. Więc e, ja wiem, że one schodzą, ale za wolno, żeby to miało sens. Za wolno, żeby to miało ręce i nogi. Ale to powoduje, iż <clears throat> ta inwestycja stała się jeszcze bardziej, le- no dobra, tak jakby, nie? Chciałem powiedzieć jeszcze bardziej lepsza. No to zajebiście bym powiedział wtedy. Ponieważ czterdzieści czy czterdzieści cztery grosze na C S Floacie, no to jest około, żeby nie skłamać, sześćdziesiąt dwa grosze na Steamie. A to jest już dosyć dużo, że tak to powiem. To jest już dosyć sporo. No. To chyba tyle, co chciałem do tego dodać. Wnioski? Hmm. To co powiedziałem. Czasami zakup gówna, co się świeci, umie rozweselić dzieci.